Yeah, I'm hoping she a. Yeah, I heard she a.
Witam Was wszystkich w kolejnym filmie. Dzisiaj pierwszy z zapowiadanych filmów już związanych typowo z redukcją. Byłem na małych zakupach w Lidlu, tak więc stwierdziłem, że pokażę Wam, co będę jadł, bo to już jest praktycznie, to są już zakupy zrobione tak naprawdę typowo pod redukcję moją. I od razu Wam mówię, Wy nie musicie jeść tych samych produktów, to nie będzie taki, może nie program treningowy, ale to nie będzie taka redukcja, na której ja Wam każę, powiedzmy, o godzinie tej i tej jeść to i to, bo jak nie, to nie schudniecie. Nie. Najważniejsze jest to, żebyście trzymali się makrosów. Z czego Wy je dostarczycie, to już jest Wasza kwestia. Ja osobiście zawsze preferuję jedzenie i zawsze preferuję zdrowe jedzenie, ale na redukcji tym bardziej. Nie będzie w moim wykonaniu żadnych cheat mealów typu jakieś pizze weekendowe czy inne tam rzeczy. I co? No teraz już przechodzimy do moich zakupów. Oczywiście woda, no wody nie kupowałem, bo jak widzicie mam tutaj jeden baniak, ale woda, około 5 litrów wody dziennie, to podstawa w moim wykonaniu. No i zacznijmy może od źródeł białka. Pierwszym źródłem białka w moim przypadku będzie kurczak. Tutaj kupiłem jednego na razie tylko z Lidla, z racji na to, że jeszcze mam mięso. Oprócz kurczaka od czasu do czasu będzie to wieprzowina. Tak, wieprzowina, a nie wołowina. Macie tutaj schab wieprzowy. Akurat w Lidlu była promocja, kosztował tam 16 z groszami za kilo, więc kupiłem sobie dwa opakowania. Jeżeli uważacie, że wieprzowina się nie nadaje w ogóle do jedzenia, to jesteście w błędzie. Wieprzowina wbrew pozorom jest bardzo dobrym mięsem, tylko właśnie chude fragmenty. No i trzeba na nią uważać zawsze, jak ją smażycie, czy gotujecie, czy przygotowujecie ogólnie. Zawsze musi ona być dobrze wysmażona. Nie może to być jak wołowina na przykład krwista, bo możecie skończyć w szpitalu. Ale jeżeli chodzi jako źródło białka, to jest rewelacyjna. Podobnie jak wieprzowina, znaczy podobnie jak wołowina, jest to również rodzaj czerwonego mięsa. Powiem Wam szczerze, że nie wiem dlaczego akurat w Europie, a zwłaszcza w Polsce, ma ono taką złą opinię. W Stanach jest ono traktowane równie dobrze jak wołowina, tylko że tam po prostu się je więcej wołowiny niż wieprzowiny i wołowina jest tam ogólnie tańsza, dlatego wybierają bardziej wołowinę, a my chyba, nie wiem, tylko po to, żeby ich naśladować, też jemy samą wołowinę. Ja oczywiście nie zrezygnuję z mojej wołowiny. Zawsze będę jadł również wołowinę, codziennie, przynajmniej raz albo dwa razy. No ale wieprzowinę sobie kupiłem dla urozmaicenia jakiegoś. Dalej może przejdziemy do warzyw, bo jak wiecie, ja jestem bardzo dużym zwolennikiem zieleniny. Więc tak, mamy standardowo już, tak jak ostatnio, kapustę pekińską. I oprócz tego kupiłem sobie jeszcze dzisiaj Seler, jak widzicie. Ani jedno i drugie nie będzie przeze mnie poddawane obróbce termicznej. Sałatę będę sobie po prostu wkładał do pojemników do pracy, a seler, jak będę w domu do posiłku, oderwę sobie jedną taką natkę, czy nie wiem jak to nazwać, jeden taki element. No i zjem go po prostu do posiłku. No, więc to jest to. No i co nam zostaje? Zostaje nam... Znaczy, co nam zostaje? Zostają nam węglowodany. Czyli w moim wypadku będą to płatki owsiane, standardowo. Trudno, żeby było inaczej. Codziennie na kolację, tak, na kolację, a nie na śniadanie. Ale o tym też się dowiecie jeszcze. I oprócz tego oczywiście ryż. Ale uwaga, nie zwykły biały, tylko ryż parboiled. Powiem wam szczerze, że cenowo wychodzi on nie aż tak źle, bo za 4,50 macie kilogram w Lidlu. A w smaku jest na pewno lepszy, no i dla wszystkich ekoholików ma dużo więcej wartości odżywczych aniżeli zwykły biały ryż. Podobny, jeżeli chodzi o wartości odżywcze, podobny jest jak do brązowego, ma tylko mniej błonnika. No ale w moim wypadku mam to w dupie, bo ja i tak jem tyle tego jedzenia, że dostarczam... Problemem jest dla mnie niedostarczenie 30 gram, bo ja musiałbym się naprawdę cholernie postarać, żeby tego nie zrobić przy moim trybie, moim stylu jedzenia. No i to są moje całe dzisiejsze zakupy. Jeżeli chodzi o rachunek za to wszystko, no to tutaj go macie. 48 zł 62 grosze. No. A żarcia trochę jest. Tak więc niech nikt mi nie mówi, że dieta musi być koniecznie kurewsko droga. Przeliczcie sobie na śmieciowe jakieś tam żarcie, płatki i inne duperele i wyjdzie was to dużo drożej. Dlatego ja też się tego trzymam. Tu wam chciałem jeszcze pokazać oczywiście, co będę jadł. Wspominałem już o wołowinie? No, jak widzicie, jeszcze trochę jej mam tutaj. Oprócz tego mam jeszcze wołowinę tutaj na górze, jak widzicie. Na dole tu jeszcze jakieś truskawki zostały, więc może je zjem w jakimś tam szejku. Mniejsza z tym. Tutaj moja kawa, ostatnio nowa kupiona. Tu jeszcze resztka starej. Kostki lodu jakieś. Więc mięsa jeszcze trochę jest. No i oczywiście jajka. Tak. Jak widzicie. No i cytryna. No musi być. A, jeszcze jedna rzecz fajną znalazłem ostatnio. W sklepie Kuchni Świata sos z papryczek jalapenos. Bardzo ostry. A spójrzcie na makrosy. Praktycznie jak sosy Walden Farmsa. 0, 0, 0, 0. Więc, a jest naprawdę ostry, więc i jak widzicie są tutaj kawałki papryczek. Więc faktycznie w nim są papryczki. I naprawdę wystarczy odrobina do potrawy, żeby nabrała ona ostrego, fajnego smaku. No oprócz tego mam tutaj jeszcze ząbki czosnku, bo wnerwiało mnie cały czas rozwalanie tych główek, więc po prostu wziąłem wszystkie naraz, rozwaliłem i tak to wygląda.
No i to by było na tyle jak na ten moment. Więc macie moje zakupy. Już wiecie, co ja będę jadł podczas tej redukcji, więc będzie to typowe w moim wypadku wykonanie redukcji w stylu brosów, jeżeli chodzi o jedzenie. Ale tak jak mówię, wy możecie jeść co chcecie, byle żeby wam się zgadzały makrosy, a o makrosach na mojej redukcji powiem jutro. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, hejtujcie, udostępniajcie na fejsie, róbcie co chcecie i do zobaczenia w kolejnych filmach. Pozdro, yo!
Żeby do czegoś dojść, trzeba zapierdalać!